Dzień dobry. W tym krótkim materiale pokażemy, jak w kilka kliknięć zaktualizować dane wielu płatników naraz, całkowicie automatycznie. Użyjemy do tego celu bota do płatnika Dimarchi. Zacznijmy więc od konfiguracji połączenia z bazą danych. W zakładce Ustawienia przechodzimy do sekcji Baza danych. Możesz skorzystać z logowania Windows lub podać dane użytkownika i hasło. Nie trzeba klikać Zapisz, dane połączenia zapisują się automatycznie w lokalnym pęku kluczy. Po poprawnym skonfigurowaniu połączenia wybieramy z menu Aktualizuj zbiorczo. Pojawia się lista płatników, zaznaczasz tych, których chcesz zaktualizować. Klikasz Aktualizuj zaznaczonych i resztę przejmuje aplikacja. Jak widać na poniższym materiale, bot działa zupełnie automatycznie. Zaczyna od aktualizacji list T S L, następnie przechodzi do pierwszego z zaznaczonych płatników, uruchamia kreator i wykonuje aktualizację. Po każdym kroku informuje Cię o postępie przez komunikaty w dymku czatu z boku ekranu. Jeśli któryś przypadek wymaga interwencji z racji braku uzupełnionej kwoty czy daty, bot po prostu przechodzi dalej, nie blokując reszty procesu. Podczas aktualizacji możesz swobodnie wrócić do innych zadań. Płatnik może być przykryty innymi oknami, nie może zostać jednakże całkowicie zminimalizowany. Musi znajdować się w tle, ponieważ zminimalizowane okno uniemożliwia sterowanie elementami interfejsu. Jeśli przypadkowo zminimalizujesz okno, bot sam przywróci je na chwilę, by dokończyć pracę. Jeśli dotarłeś do tego etapu tego materiału, to dziękuję za zapoznanie się z podstawowymi funkcjonalnościami aplikacji. Funkcja zbiorczej aktualizacji dostępna jest w pakietach Professional i Enterprise. Więcej szczegółów znajdziesz w opisie. Pozdrawiam serdecznie.